Cześć, witajcie dzisiaj na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam na samym wstępie o pielęgnacji, ponieważ dzisiejszy materiał powstaje jak zwykle przy współpracy z marką Basic Lab. Zawsze mnie to cieszy, a dzisiaj zostałam poproszona, żeby pokazać Wam takie produkty, które ja rekomenduję na okres letni, które poradzą sobie z różnymi problemami, a z którymi ja się bardzo przyjaźnię, więc dzisiaj będzie troszeczkę o pielęgnacji, a potem przetestujemy sobie kolejne nowości. Czas pogadać o pielęgnacji. To już wiecie, że ja kocham serum z niacynamidem. Jeśli zmagacie się z takimi drobiazgami na twarzy, gdzieś tam macie jakieś na przykład, nie wiem, czy wypryski hormonalne, u mnie świetnie się sprawdza serum z niacynamidem, które, jak się nie mylę, występuje w różnych również stężeniach. Ja mam bardzo duży zapas tego z pięcioprocentowym niacynamidem, ale jest jeszcze z dziesięcioprocentowym niacynamidem. Jest to serum o konsystencji takiej delikatnie wodnistej. Ja generalnie uwielbiam mieszać z serum z trehalozą, ale po kolei. Serum z niacynamidem świetnie uspokaja, wycisza i regeneruje naszą skórę. Jeśli chodzi o trehalozę, uważam osobiście, on też występuje w różnych stężeniach. Mamy też i w różnych rozmiarach, słuchajcie, bo nie wiem, czy wiecie, ale również możecie kupić sobie te sera w różnych rozmiarach. Marka Basic Lab wprowadziła je również w tych takich X X L formatach, które opłacają się bardziej, jeśli chodzi o zakup. Ale występują też w różnych stężeniach. Ja mieszam sobie pięcioprocentowy niacynamid z dziesięcioprocentową trehalozą. Ja mam, ja mam bardzo duży zapas tych produktów, stąd też postanowiłam dzisiaj pokazać Wam w opakowaniach te produkty, jak one wyglądają, jak one przychodzą. Serum z trehalozą uważam jest jeszcze lepiej, słuchajcie, nawilżające niż serum z w ogóle z jakimś kwasem hialuronowym. U mnie trehaloza sprawdza się o niebo lepiej. Ja Wam już pokazuję, jak to wygląda, bo one mają różne mm, opakowania. Tutaj to serum jest z pompeczką, bardzo fajne. Natomiast już serum z mm, niacynamidem przychodzi, słuchajcie, zapakowane w ten sposób, że macie osobno zamknięte serum koreczkiem i dodatkowo dostajecie pipetkę, żeby wymienić tutaj ten koreczek, żeby nabierać sobie to serum i dozować w odpowiedniej ilości. Serum to jest bardzo wydajne, mi starcza, bo przy ciągłym stosowaniu starcza mi na około y, dwa miesiące, dwa i pół miesiąca, tak na spokojnie. Natomiast pokażę Wam różnicę w rozmiarze serum z X X L, z piętnastoprocentową. Gdzie Ty jesteś tutaj, mój kochany? Tutaj jesteś, mój kochany. Tak wygląda klasyczne serum, tak wygląda serum X X L. Jeśli chodzi o cenę, bardziej się opłaca. Tutaj mamy aż pięćdziesiąt mililitrów, tutaj mamy klasyczne trzydzieści mililitrów.
Dzisiaj natomiast chciałabym również przypomnieć Wam o produkcie, który ja sama bardzo lubię, używam, ale mało o nim mówię tak naprawdę. Słuchajcie, mowa tutaj jest o serum z witaminą C antyoksydacyjnym. I jest to serum, które ma w sobie stężenie aż piętnaście procent, ale ultrastabilnej formy witaminy C. Mamy również tutaj, e, słuchajcie, prebiotyk i filtrat z wody ryżowej. I również jest to serum, które przychodzi właśnie tak o, czyli mamy sobie tutaj, dozujemy sobie sami. E, w czym pomaga nam witamina C w okresie lata? Pamiętajcie, jeśli używacie witaminy C, no to będzie konieczny tutaj filtr i filtr Wam też polecę jako kolejny, e, ponieważ no jakby reakcja ze słońcem może doprowadzić nawet do fotouczulenia, nie tyle do występowania przebarwień, ale też może nastąpić takie fotouczulenie, więc bardzo ważne jest włączenie do pielęgnacji na tym etapie S P F-a. E, I muszę Wam powiedzieć, że na przykład o ile wprowadzam w pierwszej kolejności, jak pojawiają mi się takie zmiany, e, niacynamid, żeby właśnie wyciszyć tą skórę twarzy, choć witamina C też wycisza, e, skórę twarzy, to dodatkowo witamina C bardzo fajnie rozjaśnia wszelkiego rodzaju właśnie takie czerwone plamki na naszej twarzy i dlatego zawsze przez pierwsze pięć do siedmiu dni używam niacynamid, a potem włączam do swojej pielęgnacji witaminę C. No a jak mowa tutaj jest o S P F-ie, to marka Basic Lab również chyba od zeszłego roku, jak się nie mylę, jak się nie mylę, posiada w swojej ofercie bardzo dobry S P F. Jest to lekka formuła, szybko się wchłania i nadaje się idealnie pod makijaż. Ja oczywiście tutaj w trakcie na przebitkach pokazuję Wam wszystkie konsystencje, wiem, że lubicie. Ja też lubię takie momenty w filmach, jak gdzieś widzę, jak ta konsystencja jest pokazana, wtedy jakby jestem bardziej świadoma, czy chcę ten produkt, yy, czy też nie. Również od niedawna marka Basic Lab posiada, słuchajcie, ceramidowy krem lekki. Ta wersja lekka idealna jest na lato. Nakładamy serum, potem przykrywamy płaszczem lipidowym. Jeśli masz cerę suchą, to super właśnie będzie krem z ceramidami dla Ciebie. Natomiast ja osobiście, używając serum w okresie letnim, kiedy zaczyna się już robić gorąco, na to serum po prostu kładę w ciągu dnia krem z filtrem i jest to dla mnie totalnie wystarczające. Tak wyglądają, słuchajcie, moje propozycje, jeśli chodzi o ofertę marki Basic Lab. Ta gama produktów jest szeroka i co jakiś czas marka Basic Lab wypuszcza nowości, z którymi też dzielę się z Wami. E, ale nie pozostawiam Was też bez kodu, jak zwykle rabatowego, który wyświetla się tutaj na ekranie, ale również znajdziecie go pod tym filmem z linkami do tych wszystkich produktów. E, minus dwadzieścia procent, myślę, że to jest dobry rabat, z którego możecie skorzystać. Jeśli jeszcze nie macie tych produktów, a chcielibyście je spróbować, no to po co przepłacać? Stąd też jest mój kod rabatowy dla Was. Korzystajcie. A teraz tym płynnym krokiem przechodzimy by się trochę pomalować. No dobra, słuchajcie, dzisiaj będzie tak dosyć nietypowo, ponieważ przeważnie zaczynam makijaż oka, e, a dzisiaj chyba sobie nałożymy ten e, Glow Touch e, B B Krem, e, a makijaż będzie jakiś e, taki dzienny. E, Zobaczymy, zobaczymy, ale bardzo mam wielką ochotę właśnie położyć sobie ten nowy produkt od marki Pierre Rene, który ma w sobie już S P F pięćdziesiąt. Co tu jest napisane? Pielęgnujący lekki krem B B z wysoką ochroną przed szkodliwym wpływem promieniowania U V A i U V B. Rozświetla, zmniejsza widoczność porów oraz wyrównuje koloryt. Niekomedogenna. Wydajna wegańska formuła doskonale się wchłania, subtelnie odbijając światło. Kremowo-płynna konsystencja pozwala skórze oddychać, zapewniając szybką i przyjemną aplikację. Testowane dermatologicznie. Pokażę Wam wszystkie odcienie. Są trzy odcienie. E, przeważnie B B kremy są w dwóch odcieniach, ale trzy to też jest taki standard i klasyka. Zobaczymy sobie, jak on będzie się prezentować. Mamy takie opakowanko. Tak to wygląda. Jest szklane. Dobra, tak wygląda jedynka. Za chwilę pokażę Wam na mojej twarzy, jak one się prezentują tak naprawdę, te kolory. Spróbuję sobie też z Wami dobrać, e, kolor. Mam nadzieję, że nie będzie potrzebne mieszanie, tak liczę gdzieś wewnętrznie bardzo mocno, e, na, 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 na ten fakt. E, dobra, opakowanka. Mm, dobra, zaczniemy od jedynki. Tak się prezentuje odcień numer jeden, numer dwa i numer trzy. Taka dosyć skrajna gama kolorystyczna. To jest pierwsza myśl, która mi przychodzi. Tak one się prezentują na ręku. jeden, dwa i trzy. Taka dosyć spora skrajność, ale podoba mi się ten odcień ze względu na to, że jest dosyć oliwkowy. No i też tutaj zmieszając go troszeczkę z tą jedyneczką, wtedy mo- macie możliwość uzyskania trochę bardziej żółtych tonów, a już ten trzeci odcień jest bardzo, bardzo ciepły, powiedziałabym. Dobra, jest napisane shake before, więc mocno shake'uję i aplikuję. Pejsy pozgarniam. Zobaczymy sobie, o, jak wygląda krycie naniesione ręką najpierw. Całkiem spoko. No dobra, lecimy z tą gąbką. Ja jestem wielką fanką aplikacji jednak produktów gąbką. Wydaje mi się, że kolor będzie dla mnie idealny.
Tak się prezentuje zaaplikowany na połowę twarzy. Wygląda bardzo ładnie, słuchajcie. E, ma bardzo ładne, wyrównujące krycie. E, tutaj nawet poradziło sobie z przykryciem moich jakichś drobnych niedoskonałości, więc to jest na ogromny plus. E, podoba mi się też to, że jest bardzo świetliste wykończenie. To są takie moje pierwsze, pierwsze odczucia. E, zobaczymy jeszcze, czy będzie przystygał, bo jeśli no nie będzie przystygał, to na mojej mieszanej skórze po prostu on się nie utrzyma, ale na razie nie wyrokuję. Lecimy z drugą stroną mocy. No bardzo ładnie wygląda. Oczywiście zabieram Was do światła dziennego, oczywiście, nie będzie inaczej. Już Was rozpieściłam tą jakością, e, chamskimi zoomami i wszystkimi innymi, tak więc chodźcie. No i tak prezentuje się, słuchajcie, w świetle dziennym ten kolor. No dobrze, dobrze. Ładna świetlistość cery, bardzo ładna świetlistość cery, bardzo mi się to podoba. Ciekawa jestem, czy będzie się trzymał na mojej twarzy. No i wbrew pozorom nie leży ciężko. Leży dosyć ciekawie. Słuchajcie, w kolekcji też przyszły korektory. Korektory w czterech odcieniach. E, pokażę Wam oczywiście wszystkie odcienie, może już nie na twarzy, bo już podkład zaaplikowany e, jest, ale już sobie tutaj układam zgodnie z numeracją. Jestem ciekawa tego produktu, zaraz też przeczytam sobie o nim trochę więcej. Jest dobry znak, skóra mnie zaczyna swędzić, będzie stygł. Pewnie się zastanawiacie, od czego to zależy naprawdę. No są takie po prostu właściwości ściągające, absorbujące sebum. Jeśli masz taką wrażliwą dosyć skórę jak ja, no to ja po prostu takie zaczynam odczuwać takie delikatne łaskotanie. Nie, że wiecie, reakcja alergiczna, tylko takie delikatne łaskotanie. Oczywiście pokażę Wam te wszystkie odcienie. On jest z takim dużym aplikatorem. Jedynka. On ma w sobie też S P F dwadzieścia pięć. Jak się wyciąga, to on pryska, więc uważajcie. Trzy. Tak prezentują się od góry. jeden, dwa, trzy i cztery. Kolorki. Myślę mocno o tej dwójce.
I za chwilę zaaplikuję sobie ją na twarz. Co to jest? Serum Concealer z S P F dwadzieścia pięć. Skoncentrowany, wysoko napigmentowany korektor skutecznie zmniejsza zacienienia pod oczami, maskuje wszelkie niedoskonałości oraz redukuje przebarwienia. Płynna, lekka formuła produktu zapewnia subtelne, matowe wykończenie, dzięki któremu skóra prezentuje się doskonale przez cały dzień. Brzmi obiecująco. Dobra, biorę sobie tą dwójkę. Troszkę. Drugą stroną gąbki. No dobra, słuchajcie, o tyle o ile troszkę jeszcze widzę tutaj w tym miejscu zasinienie. Postaram się dołożyć, ale on ma, przez to, że ma bardzo taką wodnistą tą konsystencję, to ja bym go, słuchajcie, zostawiła, żeby on delikatnie przystygł. E, o ile stygnie. O. No jak na tak lekką konsystencję można go delikatnie dobudowywać. Podoba mi się. To też ma znaczenie, jaki kolor bierzemy. E, myślę, że ten kolor jest trochę dla mnie przyjasny, e, przez co mogłam wziąć trójkę w sumie, teraz sobie tak myślę, no ale już e, nie zmienię tego, więc już tak e, pozostawiam. Bardzo mnie cieszy, bo czuję stygnięcie. Jeśli nie chodzi o korektor, tylko o podkład, bo już teraz jak czułam tylko delikatnie tu, tak teraz już zaczynam odczuwać tu, czyli jest szansa, że ten produkt będzie się utrzymywał na mojej buzi długotrwale. Przejdę teraz sobie, słuchajcie, do produktów i tak zastanawiałam się, co dzisiaj sobie tutaj umieścić w tym filmie i co sobie zmajstrować. I jak się okazuje, słuchajcie, marka Glamshop ma e, teraz mega urodzinową promocję i e, moja kolekcja jest, że tak powiem, w bardzo przystępnej cenie. Pomyślałam sobie, że dawno nie robiłam moją kolekcją nic na kanale. E, I dzisiaj na pewno moje cienie, moje dwie palety ulubieńcy i przebłysk będą e, po prostu w tym filmiku. Ale myślę też o użyciu tego konturowania mokrego z Glamshopu. Co wy na to? Bronzer w kremie, który sobie użyję, jest to z Glamshopu i jest to odcień oliwkowy. Ja zdecydowanie wolę cieplejsze tony. Róż na policzkę naniosę sobie Pokusa i to róż w kremie, który nazywa się Zawstydzony i zawstydził mnie, pamiętam bardzo mocno, bo pomyliłam jego nazwę. Ale żeby zrobić sobie taki roz, rozświetlający róż, to mój ulubiony patent to jest płynne rozświetlacze. Mieszamy sobie delikatnie z różem, więc bawimy się w małego chemika. Ja sobie nabieram odrobinę tego różu, bo on jest bardzo mocno napigmentowany. Biorę sobie, słuchajcie, ten krem baza rozświetlający.
Dosłownie taką ilość. I robię sobie, słuchajcie, z tego wszystkiego róż, który będzie rozświetlający. I on ma też taką różową nutę, więc on mi tutaj pomoże. Zobaczcie, jak pięknie to wygląda. I też automatycznie ta konsystencja zrobi się lżejsza. Lubię do tego celu wykorzystywać sobie gąbeczkę, więc nabieram sobie na gąbkę. No i moją twarz upudruję, słuchajcie, P S E Puff Cloud. Zawsze tak robię w testach e, kosmetycznych, ponieważ jest to jeden z tych pudrów, do których mam największe zaufanie. Biorę sobie pędzelek, usztywnię korektor, jak również centralną część twarzy. Korektor minimalnie wchodzi, pracuje z mimiką, ale minimalnie, na duży plus. Na resztę twarzy wtłoczę taką już resztkę puszkiem z kolekcji Marty M S Doncelity. Doncelity. Bardzo fajny jest ten puszek, obiecałam, że dam Wam znać, czy się dobrze dopiera. Tak, bardzo dobrze się dopiera. Tak jak już Wam powiedziałam, będę korzystać ze swojej kolekcji cieni i użyję sobie bazę pod cienie z Glam Shopu. Bardzo ją lubię. Jest to jedna z takich moich też ulubieńszych baz pod cienie. Niewielką ilość nakładam i równomiernie wtłaczam sobie paluszkiem. Jedziemy z ulubieńcami. <laughs> E, tak prezentuje się moja paletka, jeśli jeszcze jej nie widzieliście, chociaż większość osób, które są tutaj ze mną od dłuższego czasu, na pewno już ją widziała. Dajcie znać w ogóle w komentarzu, kto ją ma. Czy lubicie? Jestem ciekawa Waszej opinii bardzo mocno. Zaczynam sobie od czyścika i czyścik to jest dla mnie idealny cień, słuchajcie. Tak jak nieraz Wam powtarzam, ja mam charakterystycznie tutaj przesinienie w wewnętrznej części oka i ten właśnie cień aplikuję sobie w wewnętrznej części w celu takiego rozświetlenia.
Następnie biorę sobie ideał i to jest dla mnie idealny cień przejściowy. Nie za ciemny, nie za jasny. Uwielbiam nim sobie, słuchajcie, oddzielić przestrzeń powieki ruchomej od nieruchomej. Malutka ilość tym samym pędzlem i sobie blenduję. Tak mi dzisiaj coś naszło i mam ochotę wziąć, słuchajcie, Glamshop Cień Baza w, odcienie, w odcieniu fiołek, ponieważ chciałabym może coś tutaj z fioletem zrobić. Zobaczymy. Biorę sobie ten fiołek najpierw na wierzchnią część dłoni płaskim pędzlem i aplikuję na ruchomą powiekę. No przepiękny jest ten kolor. I na to zaaplikuję sobie, słuchajcie, blondzillę. Mój matowy, też taki fioletowy cień. Bardzo, bardzo, bardzo kompatybilny właśnie z tym kremem cień baza. No i wracam sobie do czyścika, tego jaśniejszego matowego cienia i daję go mocniej w wewnętrznym tutaj kąciku. A kreskę wykonam sobie ulubieńcem, czyli tym najciemniejszym fioletem. E, oczywiście moczę sobie pędzelek w sprawdzonym sposobie płynem micelarnym i wykonam sobie kreseczkę. No dobra, oficjalnie stwierdzam, że dzisiaj mam Good Day Wing Eyeliner, <laughs> czyli dobry dzień na kreskę. I teraz biorę sobie moją paletę y, Przebłysk, w której znajdziemy sobie toperek y, rocznik osiemdziesiąt dziewięć i dosłownie odrobinę chciałabym dać na powiekę. I wiem, że w ofercie Glam Shopu też znajdziecie taki produkt, który nazywa się, słuchajcie, Glitter Glue, klej do cieni, tak. Ja sobie biorę tak odrobinę tego kleju, dosłownie, na palec. Pamiętajcie, że jak są matowe cienie, to nie możecie dać nie wiadomo ile, bo rozpuścicie zawsze odrobinę ten matowy cień na powiece. Więc ja tak tylko, tylko dotykam, ale też nie chcę tutaj Za dużo, o, tak, aby stało się trochę tylko lepkie to podłoże. Szybko sięgam sobie po ten mój toperek, rocznik osiem trzy i ten toperek tak tylko, tylko na środek powieki, żeby dać taki błysk po prostu troszeczkę. <laughs> Dzienny make-up, ale ja tak lubię, no, z kolorem. Z serii, kiedy rzęsy są już na miejscu i kępki y, się zgadzają, oko wygląda wtedy tysiąc razy lepiej. Biorę jeszcze odrobinę właśnie tej bazy w kremie, cień, baza w kremie w odcieniu fiołek. Dobrze mówię? Fiołek, tak. I dam go też na dolną powiekę. I wracając do ulubieńców, biorę sobie blondzilę, czyli ten matowy fiolecik, jaśniejszy. I dam go tylko trochę od zewnętrznej do środka. Natomiast mój ulubiony sposób to jest właśnie cień czyścik. I żeby trochę podczyścić tutaj tą zewnętrzną część już na cieniowaniu. Aby jeszcze bardziej podkreślić policzki, mam tutaj mój ulubiony numer dwa, to jest z Namu wkład. To jest taki róż, ale który ma w sobie konkretne, konkretne rozświetlenie. Już tutaj damy bez bronzera. Myślę, że on się tutaj fajnie, fajnie, fajnie wpasuje. A jeśli chodzi o usta, to ostatnio moja taka obsesja Soft Nude Hean, matowa, mm, matowy lip gloss, ale to jest taka pomadka, która później troszkę zastyga i to jest odcień sześćdziesiąt sześć. Ulubiony, totalna petarda.
Słuchajcie, ja jestem gotowa mm, dzisiaj, tak? Pochodzę sobie dłużej w tym makijażu, żeby zobaczyć trwałość tego B B kremu. Troszkę mi ściemniał na twarzy, ale on i tak, ten dwójka jest taki troszkę dla mnie przyciemny. Muszę wjechać tutaj po raz kolejny z samoopalaniem, ale to jest takie, taka minimalna rzecz, którą już teraz zauważyłam. Daję Wam też przy okazji tego filmu, da-, daję znać, że Hania zrobiła mega wietrzenie magazynu, włącznie z naszą kolekcją influencerską, z naszymi kolekcjami influencerskimi, z moją również, więc jeśli macie ochotę zrobić sobie zapas, to myślę, że to jest teraz ta chwila. E, bardzo, bardzo dobrze wszystko się dzisiaj mi położyło, ale żeby podsumować Wam ten B B krem, e, ten Glow Touch, e, od Pierre Rene, będę potrzebowała odrobinę czasu. Na razie jestem zadowolona, leży bardzo lekko, nie odczuwam bardzo mocnego ciągnięcia na twarzy, e, leży dosyć cienko, tak niewyczuwalnie. Co do korektora, też on delikatnie przystyga, bo czekałam na to właśnie podsumowanie, mm, aż położę puder tutaj do końca i dzisiaj właśnie w takim make-upie będę dzisiaj sobie fioletowa, błyszcząca. E, dajcie znać, czy lubicie błyszczące makijaże dzienne, czy wolicie jednak takie, wiecie, no typowy klasyk, tusz na rzęsy, błyszczyk na usta, lekki B B krem i sio z domu, bo, bo ja na przykład takie dzienne makijaże uwielbiam. Nie żegnam się z Wami, ponieważ pochodzę sobie, tak jak powiedziałam, z tym makijażem cały dzień. Zrobimy sobie całodniowy test, e, tego produktu i zobaczymy, jak on mi się utrzyma. Do zobaczenia później, a ja zapraszam Was na przebitki całego makijażu w świetle dziennym. No dobra, witajcie po dziesięciu oficjalnie godzinach. Nawet nie zdążyłam się za bardzo przyjrzeć sobie, mm, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że jakoś. E, ale wydaje mi się, że jest dobrze. Słuchajcie, naprawdę jest dobrze. E, minimalnie, mm, podkład już Wam pokazuję. Mm.
O, minimalnie podkład się zważył na brodzie, ale tak jak mówię, u mnie jest raczej <laughs> resztki pomadki w ogóle. A jeśli chodzi o mimikę i pracę w mimice, to ładnie. Jestem w stanie tak jeszcze plastycznie go poruszać, chociaż pewnie z bazą wytrzymałościową byłoby jakąś dużo lepiej, ale jak na B B krem, to muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę, naprawdę dobrze. Nie spodziewałam się tego, że będzie aż tak dobrze. No dobra, słuchajcie, moja taka ocena, jak na B B krem z S P F-em i w ogóle, no to mam takie dziewięć na dziesięć. dziewięć na dziesięć tylko dlatego, że chcę być uczciwa i byłoby mega dziesięć na dziesięć, gdyby wytrzymał mi w sebum. Dzisiaj też jest bardzo ciepło, bo to jest chyba jeden z pierwszych takich cieplejszych dni, jak jestem, e, tutaj w domu i wcześniej było dosyć zimno i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę wytrzymał petarda. Naprawdę petarda. Minimalnie się zużył. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. Może jeszcze podsumujmy też korektor w sumie, jak on wygląda. Całkiem muszę Wam powiedzieć, też się znośnie utrzymał, trochę się przetarł, ale też przystygł i wygląda to całkiem spoko. No dobra, kochani, nie przeciągając, bardzo się cieszę, że ten test wypadł w ten sposób. Bardzo się zawsze cieszę, jak produkty na twarzy wyglądają, utrzymują się naprawdę świetnie. Dlatego nie mam dzisiaj już nic więcej do powiedzenia, oprócz tego, że życzę Wam miłego dnia i z mojej strony leci gorące polecanko, jeśli chodzi o ten produkt. Myślę, że to jest jeden z lepszych B B kremów przystępnych cenowo, obecnie dostępnych w internecie czy też w drogerii. A ja Wam dzisiaj życzę już miłego dnia i do następnego. Trzymajcie się. Hej!